Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was na trzecim czytaniu Ewangelii według świętego Marka. I będziemy wsłuchiwali się w pierwszy rozdział, nadal jeszcze pierwszy rozdział, a wersety od 21 do 31. Tak? Czyli 21, 31, czyli 10 wersetów dzisiaj o tym, jak Jezus nauczał i uzdrawiał ludzi. Zawsze świadectwo jest też takim momentem, w którym czasami coś pęka w nas i w nas zostaje uzdrowione. I mam nadzieję, że tak będzie i tym razem. Zanim zaczniemy, znajdźcie dla siebie zaciszne miejsce. Jeśli chcesz, możesz się położyć, możesz zamknąć oczy, zostawić to, co ludzkie i ziemskie na boku. Wyobrazić sobie, że Jezus siada na Twoim łóżku, krześle, przy stole z Tobą i Ci to opowiada. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprośmy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Przybyli do Kafarnaum i zaraz w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego.
Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, także jeden drugiego pytał: co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą? Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne? I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Zaraz po wyjściu z synagogi przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę. A opuściła ją gorączka i usługiwała mu. Jaka część tej historii najbardziej Cię poruszyła w tym fragmencie? Który moment, wydarzenie, słowa? Pomyśl o tym przez chwilę w tej ciszy. Jak musiał nauczać Jezus, skoro ludzie widzieli znaczącą różnicę? Widzieli, jak mówią uczeni w piśmie, jak przekazują naukę, ale mimo wszystko, gdy nauczał Jezus, mówili o tym, że naucza z mocą. Naucza jak ten, który ma władzę. W jaki sposób on musiał przekazywać tą naukę, że ludzie widzieli taką różnicę? Co go wyróżniało? Czego nam brakuje, by mówić o Bogu tak jak On? Czy to chodzi o wiarę? Czy za mało wierzymy?
A gdyby właśnie w naszej obecności przyszedł Jezus i uwolnił opętanego, czy wtedy byśmy uwierzyli? Czego nam brakuje w naszej wierze? Jezus miał taką władzę, że wystarczyło jedno słowo, jeden mały gest, kiedy ujął za rękę teściową Szymona. A ona od razu wstała i z wdzięcznością usługiwała mu. Poproś Jezusa o tą wiarę, którą On miał wtedy, kiedy był tu na świecie. Działał te cuda, pokazywał. Pożyczmy tej wiary od Jezusa. Na koniec przedstaw jakieś postanowienie. Może prośbę, może dziękczynienie. To, co rodzi się w Twoim sercu.
Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.